Na patelnię wrzucamy pokrojone w kawałeczki jabłka. Sprawdźmy, jak prezentują się wewnątrz. Pyszne pyszotka. Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. W dzisiejszym odcinku mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich fanów ciastek z McDonalda. Przygotowałam domową wersję takiego ciastka, a dokładniej ciastka z jabłkami, więc jeżeli też jesteście wielbicielami ciastek z McDonalda, to koniecznie musicie zobaczyć ten film. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od obrania dwóch jabłek. Następnie kroimy jabłka w małe kosteczki. Na patelnię wrzucamy pokrojone w kawałeczki jabłka, zasypujemy cukrem i podsmażamy. Czekamy, aż jabłka będą miękkie, cukier się rozpuści i w tym słodkim syropie jabłka będą gotowe. Dodajemy dosyć sporo cynamonu, mieszamy wszystko dokładnie i dusimy chwilę pod przykryciem. Jabłka już mają taką konsystencję żelową. Możemy wyłączyć ogień i dać im chwilę czasu, aż przestygną. Przygotujmy sobie sześć kromek chleba tostowego oraz wałek i będziemy nasze e, kromki chleba wałkować na płaskie placki. Taki placuszek ma nam powstać i robimy tak z każdym po kolei. Teraz będziemy przygotowywać nasze ciastko. Kładziemy sobie jeden, jedną kromkę chleba, nasze prażone jabłka, nakładamy dwie takie niewielkie łyżeczki, zostawiając tutaj miejsce z dwóch stron. Nie za dużo tego farszu, żebyśmy dali radę wszystko zamknąć. I teraz zawijamy, zawijamy w miarę obcis- obcisło i widelczykiem naciskamy i robimy takiego jakby zamkniętego cukierka. Z drugiej strony to samo. Możemy jeszcze, żeby wzmocnić, z drugiej strony tak samo przycisnąć widelcem.
I takiego cukierka odkładamy. W kolejnym kroku nasze chlebowe ciasteczka jabłkowe maczamy w jajku roztrzepanym, a następnie obmaczamy tutaj, obsypujemy w bułce tartej. Dokładnie z każdej strony. Jeszcze upewnijmy się, że tutaj boki są zamknięte i odkładamy. Na rozgrzanym oleju smażymy z dwóch stron nasze ciasteczka jabłkowe. Po chwili przewracamy ciastka na drugą stronę. Gdy będą już złociste z obu stron, przekładamy na ręcznik papierowy, żeby je odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Nasze ciastka są już gotowe. Sprawdźmy, jak prezentują się wewnątrz. Hmm, pyszna, pyszotka.